Dzisiaj widzimy się w wyjątkowym gronie i anturaż może mało kolarski, ale to wszystko jest związane z akcją Gran Fondo. Mam nadzieję, że Wy też uczestniczyliście w naszej podróży dookoła świata i słuchajcie, udało nam się dwa razy objechać ten świat. Znaczy organizatorzy naprawdę nie byli chyba na to przygotowani, ale cudownie się stało, ponieważ wygrana drużyna, czyli no, nie ujmując moja, <laughs> wygrała i dzięki temu możemy przekazać no, naprawdę fajną kwotę pieniędzy dla Kuby. Ja już Kubę od jakiegoś czasu wspieram. Kuba jest dzisiaj z rodzicami, którzy w jego imieniu się wypowiedzą i w jego imieniu przede wszystkim podziękują za to, że tyle kilometrów udało nam się przejechać, bo w planie było 40 tysięcy, a wy pobiliście to i w ogóle w jakim tempie. No, w ogóle jestem pod ogromnym wrażeniem.
Kuba urodził się jako drugi bliźniak, ma starszą o 2 minuty siostrzyczkę Natalkę. Od samego początku jest chory, cierpi na mózgowe porażenie dziecięce, co się wiąże z tym, że do dnia dzisiejszego, mimo że ma już prawie 3 latka, nie chodzi, nie siedzi samodzielnie, nie pełza, też nie raczkuje. Cały czas walczymy o pierwszy krok, o pierwsze słowa. Zmagamy się również z padaczką lekooporną. Cały czas jeździmy na turnusy rehabilitacyjne. Tak naprawdę nie mamy dnia, żeby czegoś nie ćwiczyć z jakimś rehabilitantem. I właśnie na to zostanie przeznaczona, przekazana przez zwycięską drużynę tutaj kwota. Czyli na turnusy rehabilitacyjne w ośrodku Amicus spokojnie zdążymy, damy radę opłacić aż 3 turnusy.
Wow, super.
Tak.
Dwutygodniowe turnusy,
Tak.
Ale też, słuchajcie, no to cóż, nadszedł chyba ten najmilszy moment, symboliczny.
więc 6 tygodni rehabilitacji.
Przekazuję. Tak jak mówiłam, mieliśmy przejechać 40 tysięcy kilometrów, co miało się równać kwocie 4000 złotych, ale no, uczestnicy naszej zabawy i rywalizacji przy okazji przejechali tyle kilometrów, że udało nam się zebrać 7600 złotych. Przekazuję ten symboliczny czek na Wasze ręce. Pamiętajcie o Kubie, jeżeli będziecie gdzieś robić mniejszą czy większą akcję charytatywną, nawet tak oddolnie, nawet tak sami, bo teraz nawet są modne zbiórki na urodziny, tak, że zamiast prezentów robi się zbiórki charytatywne, oczywiście do czego namawiam, to pamiętajcie o Kubie. I dziękuję wszystkim i organizatorom Gran Fondo, ale także wszystkim uczestnikom, no i oczywiście mojej zwycięskiej drużynie. <laughs>
Brawo!